Witam w moim pierwszym odcinku z Left four Dead dwa.
Dobra, kto biega do góry, kto na dole zostaje?
Gram se ze znajomymi Kozerem, Matkisem i Parówką.
Ja mogę zostać na dole.
No i tak sobie gramy, latamy, strzelamy z zombiakami. Kurwa, nie wziąłem apteczki z tego schronu.
Bo nie było. Ja też nie mam.
No ale Kolo wykorzystał.
Też nie mam apteczki.
Gram na sześćdziesięciu klatkach F P S-ów i powiem wam, że mi wystarcza jak na tyle. Ogólnie to musimy teraz...
Dobra, to ja z Matkisem do góry idziemy, wy zostańcie na dole.
Okej. Musimy zebrać te bańki, które są tam i wlać do samochodu.
Nie wiedźma?
Daj Matkis, do góry.
Dobra, to ja zbieram te bańki. Ba, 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 bam. Lecą. O kurwa, sorry Kozer. Na jakim trybie my w ogóle gramy?
Na normalu.
Okej. Się troszkę schowam, oni niech się troszkę biją. I będzie git. Rozjebałem im plecy. Kurwa, wypierdalaj.
Bierz Matkis to drugie.
No i tak by to wyglądało. O, wyjebało.
Tu są apteczki!
Gdzie? O kurwa, rzeczywiście.
Już się osłaniaj mnie, kurwa, jego mać!
Dobra, osłaniaj, nie leję paliwo do samochodu.
Zrzuciliśmy z Matkisem już cztery.
He, jestem kurwa dużym murzynem. Wypierdalaj. Chroń mnie!
Matkis plecy.
Ty kurwa, murzynie. A, leżeć.
Nie! Podpaliłem przypadkiem.
Bańkę?
Mhm.
Nie pierdol,
Ona zaraz się odrodzi. Też tak miałem dzisiaj. Idę po boniszkę.
Ja pilnuję samochodu. Hehehe.
Jest, odrodziła się.
Ogólnie to tu ma jakieś bronie mamy, ja sobie wezmę tą. Kto tam leży?
Tank! Tank się na mnie rzucił.
Ej, bo mnie goni!
Ej, bo on leży.
Ej!
Ej, bo tu kurwa kozer, pomocy!
Ej! Ej!
Rzuciło się na mnie, kurwa, pomocy!
Ej! Pomoże mi ktoś czy nie?
A mi?
No gdzie biegniesz?
Ej, bo to jest ten tank, kurwa.
Czekaj, ja go załatwię. A!
Goni mnie tank!
Jest... Językiem nie bierze, jeden pedał.
Ty mnie kurwa ten grubas goni! Leży, dobra.
Halo, halo, Rusin, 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 szybko, szybko umieram.
Już. Już. Staniesz? Czy ci pomóc trzeba?
Trzeba pomóc.
Ej, jest co, te apteczki na dole są?
Tak.
Dobra.
Ja tu się leczę. <laughs>
Muszę, muszę zejść na dół, ale ciężko mi jest.
No jest kolejna fala leci. Chodź, kozer, tutaj do środka wejdziemy.
Czekaj.
O kurwa!
Rób, czekaj, uleczę cię.
Dobra. Weźmiesz sobie apteczkę zrobię.
Jebać tą broń. Nie chcę tego.
O, dzięki. Lecimy dalej po następnego lewela.
Jeszcze cztery.
Mogę Pajboma wam rzucić na dole, jak chcecie.
Ej, bo tu jest ten, ten skaczący gówno, uważaj, kozer.
Nie wiem.
Jeszcze cztery.
No i skacze do mnie. Eee, eee, o chuju.
Tu musimy iść Matrix na drugą stronę, kurde.
Tam, czekaj, nie, chodź tu, chodź tu do góry.
<laughs> Rozjebał bańkę.
E, bo tu jest dziura w podłodze i można tam iść.
Przejdziemy tędy?
Patrz tu.
Tu.
Tam można przejść.
Aha, rzeczywiście, no.
Bo ja tu spadłem ostatnio i nie mogłem ci pomóc przez to.
Kurwa, boomer mnie obrzygał.
Ej, boomer jest. Dobra, leży. A na górze kozer, uważaj.
Ale mamy przejebane.
Nie rozwalaj tych baniek wszystkich.
Muszę przeżyć.
Pipe leży, leci.
A, palę się.
No nie szarżer.
Idę tankować.
Dobra, gdzie te bańki są?
Dobra. No co żeście rzucali te bańki?
Co robi? Ej, złapał mnie! <laughs>
Dobra. A jeszcze to weź, boruto.
No nie, no wyrzuciliśmy wam bańki, a wy co?
No to kozer je palił.
Dobra, ale chociaż my przeżyliśmy.
<laughs> No właśnie. Ej!
Bierzcie dwie i chodźcie tu.
Nie rzucaj tych baniek w nich.
Mam mały problem tutaj, Paweł.
<laughs>
Już, już idę, Matrix, idę, idę, idę.
Tylko nie strzelaj w moją stronę, bo bańki to są.
Kozer, nie lepiej ci się uleczyć?
Nie.
Uważaj, skaczące gówno.
Rzucam kolejną.
Kozer ma problem. Ja też mam problem. Ej, dobra, my leżymy. Kozer leży, a mnie jakiś skurwiel złapał. <clears throat>
Czekaj, kurwa, wyjdź za tego samochodu.
Marquis, pomóż im.
No nie mogę!
Ja biegnę tam, kurwa, i nie mogę. Chuj, jestem na glebie. Ej, bo my na glebie jesteśmy.
No właśnie. Ja mam jeden H P.
A, nie, a ja nie mam ammo.
I padłem.
Amunicja macie tutaj na dole.
Paruwa plecy! Plecy masz! Czak? O nie. Parów podnieś mnie szybko.
Czego mnie szybciej.
Tank!
Nic nie widzę, mam trzydzieści dziesięć i
Nie ma szans już.
Nie ma szans.
umarłem.
Dobra, ja padłem.
Nie, jakbyście tych baniek nie podpalili, to byśmy ugrali.
No.
Bo podpaliliście akurat dwie bańki, które zostały.
No.
Dobra, zmienię ten granatnik na co innego.
Daj mi apteczkę, bo ja nie mam życia.
Już.
Ale ty piękny jesteś, Matkis.
Rrr.
<laughs>
Ja wezmę dwa pistolety chyba. Zamiast katany. Na to. Bo mi się skończy ammo i będę w dupie znowu.
A gdzie są pistolety?
No, tylko jeden jest.
Nie wiem. Ja wam mogę oddać, tylko nie wiem jak.
Musisz wziąć, musisz wziąć katanę na przykład zamiast niego.
Zapa- Macie pistolet. No to ja biorę.
A nie, bo to jest ten pistolet, ten co już na dwójce.
No tu jest pistolet. O, tu jest rakietnica, kurwa.
O, jest drugi pistolet.
<laughs> I chuj.
Ale nie da się wziąć dwóch, tak.
No bo jeden to jest Magnum, a drugi to jest zwyczajny.
Yy, z diglem nie możesz.
Nie bierz rakietnicy, bo zrobisz to samo, co zrobił Kozer.
Dobra.
Po, podpalisz wszystko.
Co?
Podpalisz wszystko.
A to wziął kozer już?
No przecież dlatego przegraliśmy.
A to on rakietnicę miał?
Kozer... Tak.
O.
No.
Dobra, rozstawimy się tak samo?
Tak, tak samo. Dawaj, Matkis, od razu idziemy do góry.
Po apteczki trzeba iść.
Ja apteczkę mam. To weź ty, Matkis. Weź po apteczkę, ja już lecę do góry.
Tam pilsy też powinny być, jakby co.
Hyc, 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 <laughs> Jak jęczy. Dobra, bierzemy bańki, lecimy.
Dobra.
Tu macie apteczki.
Ja od razu do góry, a ty bierz apteczkę.
Weźcie sobie po aptece.
Bo ja apteczkę mam.
Kozer. A nie lepiej wszyscy pójdziemy na górę, zrzucimy wszystko?
O.
Nie, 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 bo ktoś musi tankować.
Nie.
Ale tak to jak się samochód zatankuje, na przykład jedna osoba jest koło samochodu. I ta osoba
Dobra, fokusuję na to.
Ale
zatankuje, to
Jest
musicie być na dole, bo musicie też fale na siebie przyjmować, bo jak nie będziecie fali na siebie przyjmować, to wszystko się dorzucać na nas.
samochód... To sam... A. Kozer, chodź tu blisko mnie. Bo dopierdalają te chuje. No i kurwa! Akurat rzuciłeś jak strzelałem i się podpaliła.
Świetnie. <laughs> No nie, po, podpaliła się jedna.
Nie no, jak z dołu to jest...
Świetnie, kolejna.
No to nie rzucajcie ich w ogień.
<laughs> Parowa, musimy się wrócić.
Dobra.
Bo dwie zostały swajczone. Dobra, ja już się rzucę.
<laughs> Kozer jak z tymi bańkami chodzi.
Dobra, chodź parowa.
Idę, idę, idę.
Tam na koniec i wtedy do tej dziury zaskoczę.
O fuck.
Dobra, biorę baniaka, pilnuj.
Boomer mnie obrzygał.
No to dobrze, akurat przyjmiesz na siebie falę.
No i teraz na dół parowa. Ej, tu, dziura jest w tym. Można zaskoczyć.
Aha, do tej dziury, zapomniałem, zapomniałem, no zapomniałem.
Kurwa, ej, bo pękła jedna bańka.
No, serio?
No.
I wrócić się musi. Charger tutaj biega.
Tank idzie.
A, czemu ty leżysz? Na samochodzie.
Jestem modelką.
Ej, jest ten.
Nad nami butla jedna. O nie, tank.
O kurwa, tank.
Ja nie mam tego.
Ej, Charger jest za nami. Dobra, na dół.
Ja nie mam mołotowa.
Co za debil rzucił tutaj na daszek bańkę.
Jak nie da się jej podnieść, to trzeba ją spalić.
Kurwa, tank.
No tu!
No. Hunter, Hunter, Hunter!
No świetnie, już po mnie.
Pomóż Mapis. Ej, pomóżcie, Hunter. Dzięki.
Bańkę podpal. O, o <laughs> jak poleciał.
Ej, bo ta kurwa we mnie rzuca. Wy obaj leżycie?
Jest, zeskoczył.
Idę po Matkisa.
Dobra, idę i ja mu pomóc.
Bijcie tego tanka najpierw. Najpierw tank.
Leci mi na plecy! Co za pedał? Bierz bańkę.
Pomóżcie mi wstać. Pomóż mi wstać szybko.
To masz apteczkę jakby co. Ej, kto podpalił?
Dobra, dobra.
Mm, ja, bo nie dało się jej zdjąć.
Birs!
Ona jest stamtąd? O kurde. Jak się tam wchodziło?
Eee, się też do góry musimy iść.
Ja się muszę wyleczyć. Kryj mnie, bo się leczę.
Dobra. Fala leci.
Nie tam, chodź tu. Chodź tu.
Leć się szybko, bo fala leci.
Pipe bomb. Uwaga, tam pipe bomb leci. E, gdzie tu trzeba iść teraz?
Ej, Hunter leci.
Tu jest jedna bańka.
Bierz ją. Potrzebujemy dwóch.
I do góry trzeba. Rzucam już bańkę. Mam nadzieję, że na dach nie poleci.
Hunter, Hunter.
Leży.
Dzięki.
Biorę bańkę.
Dobra, chodź.
Jeszcze dwie.
Jedna.
Jedno.
Jedna.
A jedna.
Czekaj, uleczę się, żeby szybciej biec.
Bierz tam. Wezmę ammo.
Dobra, idziemy. Basta.
Idę z tobą, Matkis.
Ej, bo w trzech idziemy po jedną bańkę.
Ej, no bo ja jestem sam na dole z całą falą.
No właśnie.
Dobra, idę do ciebie.
A! Porwała mnie!
Ej!
Szmata!
Spadłem! Spadam!
No nie!
Ej!
Co wy robicie?
Paru, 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 paru.
Ej, pomóż, Matkis!
O kurwa.
Czekaj.
Paru plecy.
Plecy masz.
Tankujcie, ej! Tankuj!
No nie mogę, bo przecież Charger się na mnie rzuci.
RusiN, czy ktoś matki pomóż, szybko biegnij.
Podnoszę.
Pomóżcie mu szybko, bo on nie odjedzie. Jest.
Jest. Udało się.
Pojechali. To co teraz?
Teraz czytamy statystyki.